Z tej strony Janosik trzysta i zapraszam na pierwszą misję serii Hitman Absolution. Oczywiście będziemy grać na najwyższym poziomie trudności, w tym przypadku jest to Purysta. Zapraszam do oglądania. Na początek obejrzymy intro.
Posłuchaj. Musisz być dzielna. Zabierze cię pewien człowiek. Nie mogę iść z tobą. Tak musi być. Obroni cię. Ten człowiek jest inny. Nie oceniaj go za to, co mógłby zrobić. Przepraszam. Może pewnego dnia to zrozumiesz.
I oto tytuł naszej gry: Hitman Absolution.
Czterdzieści siedem. Mówi Benjamin Travis. Pieniądze zostały przelane na twoje konto. Witaj w Chicago. Zajmowanie się swoimi to bardzo trudna sprawa, ale Diana Burnwood musi odpowiedzieć za zdradę. Mógłbym wysłać jeden z naszych zespołów, ale to zadanie dla skalpela, a nie młota.
Powody nie mają znaczenia.
Dokładnie. Powodzenia, czterdzieści siedem.
Hmm.
C.
To wóz z lodami. Tak, wiem, pozbędę się go. Spadaj stąd! Niczego nie potrzebuję.
A twój partner?
Jaki pan?
O! Mity o tym, że lodziarze porywają ludzi, jednak jest prawdziwy. Lecz to nie było dziecko. Może przerzucili się też na dorosłych. Dobrze, to jest nazwa naszej pierwszej misji. Osobisty kontrakt. Zaczynamy w tejże lokacji. Jest jakaś willa nad oceanem? Pewnie tak. Brama zapewne jest zamknięta, więc trzeba to jakoś obejść. Na przykład wchodząc na teren prywatny.
Automatycznych działek. W tej chwili każdy może sobie tu wejść, kiedy mu się podoba.
Hmm.
Odbiór.
Klucz francuski. Może nam się przydać. Na przykład do odwrócenia uwagi strażnika przed nami. Zobaczmy, czy trafią do wiadra. Hmm.
He?
Jednak nie.
Zgłaszam się, słyszę podejrzane dźwięki. Sprawdzę okolice. Odbiór. Halo? Halo?
Tak, na pewno tam kogoś znajdzie. Hmm. Drzewo zawalone, ale co to dla nas? No i już. O, obeszliśmy. Dobrze. Idziemy dalej. Strażnik kolejny. Bardzo ładny kort tenisowy, ale my idziemy dalej.
Wiem, że to klientka decyduje, to nie znaczy, że ma mi się to podobać. Wzywanie ludzi z lokalnych zespołów? Ledwo udaje nam się ich prześwietlić. Mówię ci, coś musiało ją wystraszyć.
Dobra.
To ty jesteś szefem ochrony, ja, ja się nie wypadkowo.
A i zachowuj się naturalnie, dobra? Nie powinniśmy wiedzieć o jego problemach z głową.
Dobra. Jeśli chcę ryzykować, to jest. Ale nasza robota byłaby o
Wielu
Hank jest delikatny.
wiele łatwiejsza.
strażników w tym ogrodzie.
Nie lubi znać publicznie swoich trudów.
Bez obaw, jestem urodzonym dyplomatą.
Tu szóstka, jest czysto.
Hmm.
To tylko skunks.
Teraz musimy poczekać na tego, aż odejdzie.
Odbiór.
Więc chowamy się za tą skrzynią.
Tak, błagam go, żeby poszukał pomocy, ale on nie chce, żeby ktokolwiek się dowiedział.
Dobrze, on odchodzi. Hmm.
Zwłaszcza my.
Bardzo ładny wystrój tej altanki.
Pięć lat walki. Cię to nie rusza, gdy nagle...
Chyba tak.
Bam! Trafia cię. Zupełnie znienacka. Nadaje się jeszcze w ogóle do pracy?
Stary, nawet nie myśl o wycofaniu.
O, książka jakaś leży na łóżku.
Ta robota to chyba jedyne, co jeszcze trzyma go w kupie.
Sprawdzimy, co, co to za tytuł.
Panna Burnwood nie może się dowiedzieć.
Hmm. Tytułu nie ma, ale to książka H C Andersena.
Jak leci Hank?
Więcej strażników.
Co?
Znowu trzeba czekać.
Po prostu robię obchód.
Litości. Moja żona jest mistrzynią plotkowania. To była tylko kwestia czasu. Nie, żebym nie doceniał troski. Słuchaj, młody, powinieneś olać ten biznes. Buduj mosty albo ratuj żółwie morskie. Biuro podróży Ochrona ma wyjazdy tylko w dwa miejsca.
I tu wykorzystamy okazję tego, że ich nie ma i przejdziemy dalej.
Do śmierci i do depresji. I możesz być pewien, że będzie ciągle lało, z nikim się nie dogadasz, a hotel będzie dziurą pełną karaluchów.
No.
Ech.
I przechodzimy drzwiami dalej. Okej. Ukryjemy się tutaj za tym mm, blatem.
Byłeś dziś w kuchni?
O.
Kucharz szykuje chyba prawdziwą ucztę.
Fajny nóż.
Mhm. Mówię ci, ta fucha jest ciekawa jak oglądanie schnącej farby.
Zobaczymy, czy jest nam w stanie pomóc w czymś.
Za to obsługa jest dobra.
Tutaj pozbędziemy się obu strażników. W dwa różne sposoby. Pierwszy. Zabierzemy ten nóż, może się jeszcze przydać, ale strażnika możemy się pozbyć. I już. Weźmiemy pistolet, też fajny. Ok, idziemy dalej. Teraz pozbędziemy się następnego strażnika, który się nic nie spodziewa. Ale go już tu z nami nie ma. Hmm. Wypad. Tak. Wypadek mały był. Zdarzył się w pracy. Zdarza się. No.
Rozkazy z góry. Panna Burnwood zwiększa bezpieczeństwo wokół budynku. Od teraz personel ogrodowy nie może wchodzić już do domu.
Teraz musieliśmy użyć przebrania.
Rany.
Bardzo stylowe ubranie ogrodnika.
Byłem ogrodnikiem dwóch byłych prezydentów i nawet Secret Service nie miało takiego kija w dupie. Ciekawe, czy ona się tak boi.
To idziemy dalej. W stronę tej pięknej szklarni. Miniemy tych obu strażników tajnym sposobem.
Wygląda jak mój wujek. Hej, jak leci?
Dotknij mnie, to ci rękę złamię.
Zastosowaliśmy instynkt, który pozwala nam się ukryć w taki sposób, że nas nikt o nic nie podejrzewa.
O ile wiem, dziewczyna nie wychodzi z domu od kiedy tu jesteśmy. Żadnej szkoły, wizyt
Mm,
Siema.
znajomych.
tam jest wyjście,
Trochę dziwne, nie sądzisz?
ale no, przejść jest, będzie trudno, ponieważ tam stoi nie dość, że ogrodnik, który może nas zobaczyć, a także dwóch strażników oraz zapewne nie ma tam wstępu.
I co sądzisz o nowym szefie ochrony?
Więc zastosujemy tutaj inny sposób i wykorzystamy elementy otoczenia.
Wydaje się porządny. Gość z Anglii. Pracuje jako ochroniarz od piętnastu lat. Kilku znanych celebrytów i jeden z tych gości od zbrojek.
No właśnie, włączyliśmy zraszacz.
Wspaniale. Fantastycznie. Zatłukę tych błaznów z konserwacji.
Eee, panna Burnwood płaci im za tydzień z góry.
To powinno nam pomóc.
Chodź, sprawdźmy łodzie.
No i zadziałało.
Teraz możemy przejść dalej.
A, rany, chciałbym mieć z okien taki widok.
Idziemy dalej. Hmm. Już.
Ta, nie wystarczyłby dach nad głową.
Teraz posłuchamy tej, tego jakże ciekawego dialogu.
Ostatnio bym nie wywaliła sypiam na sofie.
A, no tak.
No, tej grze to jest jedna z najlepszych rzeczy.
Papiery już podpisane?
Eee, prawnicy ciągle skaczą sobie do gardeł.
Czasami są śmieszne, czasami poważne, czasami po prostu nijak.
To na co ty czekasz, chłopie? Pokłóć się z nią, przeproś.
Ale warto je posłuchać.
Zabierz ją do Europy, kup jej jajnika, czy jak się te, te, te psy tam nazywają. No wiesz, te kiełbasy z łapami. Po prostu zrób co trzeba, tak? Byłeś na wojnie. Trudniej być chyba nie może.
Chłop, nie znasz rzeczy.
No, dialog się skończył. Wchodzimy dalej. O, tu, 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 tu ładny pomnik. Taki chiński. Tak? Chociaż nie. Co on przedstawia? Chyba lwa. A, nie masz. Idziemy dalej. Po krawędzi przejdziemy.
Przedostałem się przez kompleks. Wchodzę do rezydencji. Zbliżam się do celu.
Dobrze. Dostań się do rezydencji i zabij Dianę Burnwood. Zaś Wiktorię przywieź do nas. Całą i zdrową. Jest bardzo ważna dla mnie i agencji.
Co? Pan żartuje. Na pewno? To nie rak prostaty?
Hmm, dopiero zauważyłem, że, że Hitman ma takie stylowe sandałki w tym ubraniu.
O, o, to świetne wieści. Ale mi pan poprawił humor, doktorze? Mógłbym pana ucałować. A już myślałem, że to koniec. Doktorze, muszę kończyć. Służba. A i dziękuję. <laughs> O rany, nikt mi już tego dnia nie zepsuje. O, że...
No mi się chyba udało popsuć mu dzień. Hmm. I poleciał. Hmm. Sobie wejdziemy dalej. Tutaj stoi kolejny strażnik. To musimy poczekać, aż pójdzie stąd. Będziemy mogli przejść dalej. A ten czas można pooglądać wystrój tego balkoniku. No, strażnik idzie. Tu, tu dużo kawy muszą pić. Wszędzie to są te takie filiżanki zostawiają. No. Dobrze. I weszliśmy do środka. Hmm. Musimy wyłączyć system zabezpieczenia. Hmm. Znajduje się pewnie tutaj. Tak, miałem rację. Oto hakier działa. I już. To było szybkie, bardzo szybkie. Zmienimy sobie ubranie. Bo raczej w środku już nie ma żadnych ogrodników. Przyodziejemy ubranie strażnika. Hmm, do wody.
Mogą się przydać. I przechodzimy dalej. O. Hitman używa tajnego kodu, który otwiera przed nim każde wejście. I jesteśmy w środku. Dobrze. Musimy zdobyć kartę szefa ochrony.
Wygląda na to, że w salonie trwa odprawa.
Lepiej ruszmy tyłki, szef nie znosi się powtarzać.
Idziemy na górę. Ładne, ładne te yy, szkice. Łazienka. Ale niestety kąpieli nie będziemy brać, a weźmiemy pewne środki nasenne, które nam się przydadzą.
Jeśli któryś z was nie wie, jak to zazwyczaj wygląda, informuję, że osobiście wyznaczę osobę do ochrony bezpośredniej dla każdej klientki. Zmiany co sześć godzin. Nie będziecie, powtarzam,
I wchodzimy do kuchni.
No dalej, możesz mi powiedzieć.
nie będziecie.
Będę milczeć jak grób.
Ten przepis to sekret przekazywany uczniowi przez mistrza od setek lat.
Rozmowa kucharza z jakimś tam byle jakim strażnikiem.
Zabiorę tajemnicę ostatniego składnika do grobu, drogi panie.
Aha, czyli to sól.
Nie, za kogo ty mnie masz? Sól? Proszę! Ja, muszę wam powiedzieć, jestem jednym z najlepszych kucharzy na tym kulinarnym pustkowiu, które zwiecie krajem. Wylewacie roztopione masło, a popcorn. Najchętniej nasycilibyście powietrze cukrem, żeby każdy oddech smakował jak cukierek. I macie jeszcze czelność snuć przypuszczenia co do moich wielokrotnie nagradzanych przepisów? Sól! Wstydź się!
Dobra, dobra, wyluzuj, pytałem tylko.
Wstydź! A ja już...
Chryste, no dostaj tu zawału, kucharzyku.
Już, sio mi stąd, sio, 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 sio. Precz, powiedziałem! Idź pilnować bramy albo strzelać do puszek, małpisonie!
I tu wykorzystamy już nasze środki nasenne. No, dodaliśmy je do jedzenia kucharzynki. Hmm. A teraz poczekamy na efekty, a przy okazji obejrzymy kuchnię. Co on w niej posiada? Warzywka. Marcheweczki, papryczki, kapustki, pory, mm, czosnki. Tak, cząstki.
Wszystko w porządku? No, to tak, możesz tu być. Sprawdź, czy w kredensach nie ma terrorystów.
O, owoce. Jakieś takie.
Bardzo dziwne. Jakoś inaczej pachnie.
Hmm, tam jest winogrona, banany, ananasy, jabłka.
Muskat? Nie, nie, nie. Tylko coś... Tylko posmak.
Hmm.
Wykończenie. Coś innego.
Widać, zaczęło działać już. Mamy ryby, mięso, bagietki, hmm.
Czyżbym popełnił pomyłkę? Nie, nie. Nie, to nie do pomyślenia.
Ekspres do kawy, mleczko. O tu oto pewnie przepis.
Dobra, muszę pomyśleć, co zrobiłem. Zobaczmy.
No niestety nie widać.
Czy ktoś przyciemnia światło?
O. I już.
To jak się dostać na szefa Najlepiej to
Zadziałało. To, to teraz będzie trzeba ukryć naszego
Musi być jakiś ogień.
Obywatela kucharza. Ukryjemy go w lodówce. O tej porze roku zapewne jest gorąco, więc go więc se trochę ochłodzi. I idziemy dalej.
Nie wejdziesz na górę bez karty szefa ochrony. I mówię ci, nasyp sobie lodu.
W dupie to mam!
No, wykorzystamy tabletki i
Każ przenieść jedną z tych przenośnych toalet do ogrodu. Nie będę ryzykował, że wlezie mi tu ktoś, komu na to nie pozwoliłem ja albo moi najbliżsi współpracownicy.
wleję, wrzucimy jemu do kawy. I już.
To pilnuj, by to zrobiono.
A teraz czekamy. Ten w czarnym to zapewne jest szef ochrony. A, okej. Odkryłem to dlatego, że wygląda inaczej niż reszta. Czyli jest ważny.
Mówię ci, ze wszystkich klientów, dla jakich pracowałem, ta jest najdziwniejsza.
Dziewczyna kojarzy się ze szpiegami, to na pewno. Czemu tu w ogóle jest?
Nikt chyba nie wie, nawet szef. Ale udało mi się zerknąć na dokumenty, kiedy miałem ostatnią służbę na straży.
Mój wrzód żołądka, nie polubmy się z tą ostatnią filiżanką.
Y, Miały znaczek czaszki i piszczeli, było na nich napisane Merces Betty.
Nie rozpraszać się, ludzie! Mam ważną sprawę do ochrony bramy. Merces, śmiertelny handel, zaraz, wybacz.
Te tabletki bardzo szybko działają.
Myślałem, że to tylko legenda.
Wiesz, co się mówi o diable? Że nie chce, żeby w niego wierzyć.
Jezu, ta kobieta nie wkurzyła po prostu jakiegoś mafioza, co?
Jakoś w to wątpię.
Bardzo ładna mapa. Ja tego miejsca.
Kurczę.
No, chyba nasz pacjent doszedł. I... O, i już. Rozłożył się ładnie na foteliku. Teraz możemy to wykorzystać. Zabraliśmy kartę. Weźmiemy jego pistolecik, mu się już nie przyda. Oraz ukryjemy go w jakimś miejscu. Na przykład w szafie. Tam go nikt nie znajdzie. A szafy są zawsze puste. Bo, bo one służą tylko do ukrywania ciał, nie do wieszania ubrań. I teraz możemy iść dalej.
Eee, nie mogłem aż tak wyjść z pracy. Trzeba je nastroić. Powinniśmy sprowadzić tu stroiciela.
I tutaj mamy tu, wchodzimy, używamy karty i już jesteśmy dalej. No i bardzo dobrze.
Cel jest blisko. Dobra robota, czterdzieści siedem.
Znajdziemy w paschudkach.
Pamiętaj, Diana sama się o to prosiła.
Tarasik jakiś. Tak zauważyłem, że w, że w tej willi jest bardzo dużo wina.
Zdradziła nas, agencję, kodeks, wszystko, co dla nas ważne.
Sami alkoholicy tutaj są.
Jest zbyt niebezpieczna, by mogła żyć.
Hmm.
Pomyśl o tym, gdy będziesz pociągał za spust.
Przed wejściem głównym nie ma żadnej ochrony. To bardzo dziwne. Powinni być strażnicy, którzy by patrolowali ten ogromny teren. No i idziemy dalej. Brzydkie obrazy.
Nie podobają mi się. Idziemy dalej. Otwórz. O. Chyba nasz cel. Zobaczymy kolejną cutscenkę. I strzał. Trafiony. Zatopiony.
czterdzieści siedem.
czterdzieści siedem!
Zgłoś się, czterdzieści siedem.
Powinienem cię zabić. Czemu to zrobiłaś?
czterdzieści siedem!
Cholera, czemu to nie działa?
Wszyscy mamy jakieś granice, nawet ty, czterdzieści siedem. Kiedyś mieliśmy honor.
Diano, ja...
Nie. Musiałam zabrać ją od lekarza. Wiedziałam, że zrozumiesz.
Tak, dlatego ja do lekarza nie chodzę.
Kurwa.
Zawsze mogłem coś zrobić.
Coś jest nie tak.
A to by fajne nie było.
Nie przeżyjesz długo.
Proszę, nie mam czasu.
Nadal masz szansę.
W moim szlafroku. List. Idź już. Weź dziewczynkę i uciekaj.
Dlaczego ona miała list w szlafroku? Każdy normalny człowiek listy chowa gdzie indziej.
Zanim Travis się dowie.
A ona ma go w szlafroku.
Nie pozwól, żeby stał się
To nie, nie do pomyślenia w ogóle, ja nie wiem, no. Co z tymi ludźmi w Ameryce się dzieje, no.
Obiecaj.
W dziwnych miejscach wszystko tam mają, no.
Obiecuję.
Dobra. I przechodzimy dalej. I już jesteśmy. Mm, tak. Telewizor. Bardzo ładny, bardzo, bardzo. Ale reszta już nie, nie podoba mi się tak. Szczególnie te obrazy. Paskudne są. Tatuazy są nawet spoko. Kominek. Dla ogrze- Tylko jeden. Ogrzewa to, to wszystko wokół. No i jeszcze brzydszy obraz. No, no, no i co tutaj jest napolowane? No, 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 nic. No, to się przewrócił, no i teraz pieniądze ma z tego, no. Że no, no, ma, jakoś tak mu wyszło takie coś, dobra. Tutaj stosujemy jedną z ciekawszych możliwości w tej grze, to znaczy grupową egzekucję.
I egzekucja jest wykonywana. Raz, punk, punk, tu. Do ten nawet nie zdążył się obrócić w moją stronę. No i, i już. Niestety umrzyli. Bardzo mi przykro z tego powodu. Ale ja niestety musiałem się tutaj dostać. I idziemy dalej. Używamy klucza uniwersalnego, to znaczy wytrycha. I wchodzimy do pomieszczenia. I oto jest nasz cel, Wiktoria.
Wiesz, kim jestem.
Wiem. Ona nie żyje, prawda?
Chodź, trzymaj się blisko.
Dokąd idziemy?
No jakby nic, wychodzimy z tej willi. To, że tu jest jeszcze wielu strażników, to jest bez znaczenia.
Wsiadaj. Zrobione.
Doskonała robota, czterdzieści siedem. Zaprowadź dziewczynę do punktu zbornego.
I ruszyliśmy w pościg, znaczy nie, w trasę, ale nie swoim autem. No, no, co, co, to, to ogień.
Co robisz?
Ale dla, dla, dlaczego on pali takie ładne auto? No ładne było, takie amerykańskie.
Czego agencja od ciebie chce?
Nie wiem, może mam... A!
Diana zrobiła to dla ciebie. Dlaczego?
Proszę, była moją jedyną przyjaciółką. Zabrała mnie od lekarzy.
Opowiedz mi o lekarzach.
Nie wiem, wszystko jest mgliste. Jak zły sen. Dlaczego?
Musimy już iść.
Proszę pana, nikogo nie ma. Cel zdezerterował.
Jasny szlak! Obawiałem się, że nie da rady. Mają się tym zająć wszyscy agenci, słyszysz, Jay?
Hmm.
Znajdźcie czterdzieści siedem, nim się nam wymknie.
Ciekawe, czy im się to uda. Dobrze. O, i misja zakończona sukcesem. I to na tyle. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Janosik trzysta.